Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Vlogmas numer osiem. Dzisiaj jest ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To tak dla potomności. Dzisiaj zaczynamy dzień... E, ciężki dzień. Ja swój dzień zaczęłam bardzo wcześnie. Nie mogłam spać, obudziłam się, mam dużo rzeczy na głowie. Um, I chciałam Wam pokazać, jak mój syn wrócił wczoraj ze szkoły. Nie wiem, czy Wy to będziecie widzieli w tym świetle, ale zobaczcie, jak wygląda jego kurtka. Jest cała w błocie. I to jest jedyna kurtka, która jest no, tak ciepła. Um, więc teraz muszę zrobić coś, ponieważ dzisiaj jest, co dzisiaj jest? Środa. On ma jeszcze dwa dni. Zobaczcie, tutaj widać, tutaj widać różnicę chyba z przodu, jak tak pokażę Wam, o. To widać, gdzie jest czysta, a gdzie jest pokryta po prostu, no, błotem. Na, na, z tyłu jest cały brudny. Mi się zapytałam, co się stało, że kurtka jest w takim stanie. To mi powiedział, tutaj też kaptur, tak jak kaptur przypadał, cały, cały tył. To mi powiedział, że ktoś go popchnął. I um, o tym, że on jest popychany w szkole, ja już słyszę od jakiegoś czasu. Ja już rozmawiałam z panią nauczycielką jakieś dwa tygodnie temu bodajże. I pani nauczycielka powiedziała, że, um, że ona osobiście niczego nie zauważyła, że ona oczywiście um, zwróci wiel- większą uwagę, że postara się poobserwować, jak oni się bawią, bo Izak ma takich dwóch kolegów, z którymi głównie się bawi. I ja rozumiem, bo um, Izak ma pewne ograniczenia i um, jego krąg przyjaciół jest bardzo mały. I tak naprawdę bawi się tylko z tymi dwoma chłopcami. Um, w reception, czyli w, w, w tej zerówce, um, bo to jest klasa cały, cały czas ta sama, te same dzieci, tam bodajże dwójka tylko się zmieniła, ale chłopcy są praktycznie tacy sami i on najpierw bawił się tylko z tym jednym chłopcem w, właśnie w zerówce, a w tym roku, tym razem zaczął bawić się też z tym drugim chłopcem, ale nie wiem, który z nich, moim zdaniem, jest prowodyrem tego naprawdę dziwnego zachowania, bo w zerówce młody się nie przewracał, a teraz nagle zaczął się przewracać.
I jak już mówiłam, ja miałam oczywiście kilka słów z panią nauczycielką, ona mi obiecała, że, że popatrzy, że ich może spróbuje jakoś rozdzielić, że mm, może zachęci ich do zabawy z innymi dziećmi. No, było dobrze przez dwa tygodnie. A teraz Izak znowu mówi, że go popychają. Co najciekawsze, to ja najpierw myślałam, no bo to, to jest oczywiście na zewnątrz, jak oni wychodzą, żeby się bawić, więc y, można pomyśleć, że no w ramach jakiejś tam zabawy, wiadomo, dzieci się popychają. Ja zawsze mówię Izakowi, żeby nie pchał nikogo, nie kopał, nie pchał, nie bił, czy to pięścią, czy dłonią, czy w jakikolwiek inny sposób, nie naruszał czyjejś cielesności, bo moim zdaniem no to nie jest, nie jest dobre, nie jest miłe, kiedy dzieci, kiedy ktoś przyjdzie i cię popchnie. Więc Izak wiem, że on takich rzeczy robić nie będzie, bo rozmawialiśmy na ten temat, on wie, że tak nie wolno, że to jest niedobre, że nieładne, ale w tym momencie z jakichś powodów on uważa, że to jest zabawa. I o ile, wiecie, no tak jak mówię, na zewnątrz, no to ja rozumiem, że zdarza się. Czasami też się gonią, klepnie się ktoś, wiecie jak to jest, przewróci się. Ale on się głównie przewraca na tył, na, na plecy. Więc to jest dla mnie trochę dziwne. A poza tym, co jest też dla mnie dziwne i chyba najbardziej co mnie zdenerwowało, to to, że przedwczoraj wrócił ze szkoły z kartką, bo jeżeli dziecko się na przykład uderzy czy skaleczy, to dostaje taką karteczkę na wszelki wypadek, to jest też, że szkoła się, się, wiecie, tak jakby chroni, że gdyby na przykład, zwłaszcza jeżeli to są urazy głowy, że na przykład gdyby coś się z dzieckiem stało, działo, na przykład jakieś y, późniejsze byłyby rezultaty, że tak powiem, które się wcześniej nie ujawniły, gdzie na przykład dziecko miałoby wstrząs mózgu, czy w ogóle jakiekolwiek problemy, to oczywiście na tej karteczce jest napisane, że gdyby dziecko bolała głowa, gdyby dziecko, wiadomo, miało zawroty głowy, czy zaczęło wymiotować, to żeby zabrać go do szpitala, skonsultować się z lekarzem, bla, bla, bla. No i oczywiście jest też napisane na tej karteczce, gdzie nastąpił, znaczy w którym miejscu ciała nastąpił uraz, a także o której godzinie. I w poniedziałek młody jak wrócił ze szkoły, to raz, że kartkę miał włożoną w, w torbę, taką mają tutaj taką e, torbę na książki, e, taką teczkę, e, więc nie dała mi tego pani nauczycielka, gdzie normalnie pani nauczycielka daje przy wypuszczeniu dziecka ze szkoły, podaje kartkę rodzicowi do ręki i mówi, że w tym i w tym czasie dziecko sobie na przykład tam, nie wiem, skaleczyło palec, ale że jest okej, że, że plasterek naklejony i że dziecko się na przykład nie skarżyło na jakiś ból czy coś takiego. Więc ta kartka była u niego w torbie, nikt mi nic nie powiedział. Jest tam napisane, że uderzył się w tył głowy, więc pytam się go, jak to się stało. No i to młody mi mówi, że kiedy szli, ja tak zrozumiałam, że kiedy szli na lunch, czy nie wiem, czy to już było jak czekali na stołówce, czy to było zanim wyszli z klasy, na ten lunch, ale w tych okolicach chłopcy go popchnęli i on się przewrócił do tyłu i uderzył się w głowę. No to ja się wam teraz pytam, jako matka, wy jesteście matkami, więc teraz powiedzcie mi, co ja mam w tej sytuacji zrobić, bo ja, ja nie wiem, no ja rozmawiałam już z nauczycielem, oczywiście ja sobie z nią dzisiaj porozmawiam ponownie, oczywiście zapytam się jej, się jej, jak to jest możliwe, że dziecko się uderzyło w tył głowy i nikt mi o tym nawet nie powiedział. Nikt na to jakoś specjalnie nie zareagował. No bo ja nie wiem, no nie wiem, no powiedzcie mi, jak mam to załatwić, żeby nikogo nie urazić, ale jednocześnie no ja nie pozwolę na to, żeby ktoś w taki sposób zachowywał się w stosunku do Izaaka, no bo, no bo to nie jest fair. I ja na takie zachowania nie pozwolę, nieważne czy to jest zabawa, czy nie, już w tym momencie zaczyna mnie to denerwować. Bo moje dziecko nie będzie czyimś popychadłem, po prostu. Tym bardziej, tym bardziej mnie to um, bodzi, że on ma dopiero pięć lat. To co będzie dalej? A nie chcę robić takiego czegoś, że powiem mu, no to się broń. Bo to nie o to chodzi. Ja nie chcę, żeby on zaczął popychać inne dzieci w szkole. Ja nie chcę, żeby on zaczął być agresywny w stosunku do innych dzieci, bo to nie o to chodzi. Ja po prostu chcę, żeby inne dzieci nie były agresywne w stosunku do niego. Czy to tak dużo? Nie wiem, dajcie mi znać, czy, czy może, nie wiem, no... Jestem nieracjonalna. W każdym bądź razie przepraszam za tą tyradę, przepraszam, musiałam się wygadać chyba. Um, teraz muszę jakoś wyczyścić tą kurtkę, bo chodzi o to, że dzisiaj jest bardzo zimny dzień i ogólnie w, do Anglii dotarł kolejny sztorm, kolejny sztorm, bo jeden był już kilka dni temu, dosłownie kilka dni temu. Dzisiaj zapowiadali kolejny, więc muszę to jakoś sprać. Używam takiego zwykłego płynu po prostu do prania, no bo nie chcę, żeby mm, proszek zostawił jakieś ślady, więc mam płyn do prania. I oczywiście dość ciepłą wodę tutaj mam w miseczce i mam taką ściereczkę. Moja mama zawsze to robiła gąbką, ale ja nie chcę, żeby ta kurtka była zbyt mokra, więc myślę, że taka ściereczka, to jest taka ściereczka bawełniana, tkana, więc myślę, że nie powinno, powinna być taka w miarę, ona jest lekko szorstka, także myślę, że będzie dobra do starcia tego brudu. No nie wiem, na ile mi się to uda, ale no, żeby on nie był taki po prostu typowo, wiecie, poklejony. Ta kurtka tutaj jest o tyle ciężko, jeśli chodzi o tą kurtkę, że ona zmienia kolor pod wpływem kontaktu z wodą, ona się robi ciemna i ja potem, no ciężko jest, ale zobaczcie, no zobaczcie. Ciężko jest potem stwierdzić, gdzie ja to już czyściłam, a gdzie nie, ale może chociaż trochę jakoś uda mi się, wiecie, zetrzeć ten brud.
Dopiero będę tak naprawdę widziała efekt, jak ją... No ale zobaczcie, to jest przecież... Wow. Dobra, to ja przestaję gadać. Zobaczę, co uda mi się tutaj z tego, z tego zrobić. No bo mówię, młody nie ma kurtki, jest dzisiaj... Gdyby nie było tak zimno, to mam inną kurtkę, którą mógłby ubrać, ale ona jest cieńsza, dużo cieńsza. Bo to jest taka jakby przejściowa kurtka. I on ją nosił do, aż do tej pory, kiedy po prostu spadł śnieg i zrobiło się naprawdę zimno. I tak jak mówię, no z tymi sztormami to jest tak, że jest bardzo, bardzo wietrznie i to jest naj, największy problem, bo gdyby nie wiało i nie padało, no to nie byłoby problemu. Ubrałabym mu tą drugą kurtkę i tyle. Ale w tej sytuacji <sighs> muszę, no nie wiem, wow, jakoś sobie poradzić. Zobaczcie, tak wygląda woda po praniu. Tak wygląda kurtka, ona jest teraz mokra, więc niewiele tutaj będziecie widzieli, ale no mam nadzieję, że po wysuszeniu teraz ją tutaj podsuszę suszarką delikatnie. Mam nadzieję, że będzie wyglądała nieco lepiej. To nie jest, oczywiście to nie jest, wiadomo, takie pranie, pranie, tylko taki szybki, szybkie czyszczenie. No ale przynajmniej nie jest cała poklejona błotem, także trzymajcie kciuki, żeby po wysuszeniu też wyglądało ok.
Tak więc, jak widzicie, idziemy do szkoły, moi kochani. Tak nam się trochę, można powiedzieć, póki co udało, bo jeszcze dziesięć minut temu strasznie padał deszcz, była ulewa, zresztą tak jak widzicie, zobaczcie, mokro wszędzie. Wszędzie leżą połamane gałęzie. Także sztorm jak najbardziej obecny. No ale w tym momencie to tak popaduje troszeczkę, młody troszkę, troszkę kurtka mokra, ale nie jest źle.
Natomiast mam nadzieję, że tak się uda, bo jeszcze mamy dobre takie pięć minut do szkoły, także wiecie, wszystko może się zdarzyć. A! Młody mnie z tyłu popycha, żebym szybciej szła. Także kochani, kurtka jest w miarę czysta. Oczywiście to nie jest perfekcja żadna. Ręka od tarcia aż mnie boli.
You must have tractor.
<gasps> Wow! Oh no, I've seen it over there! A flashing light! Młody mi właśnie powiedział, że przegapiłam traktor, bo on jak, jak jedzie traktor, to zawsze, zawsze podziwia. I teraz mi powiedział, że przegapiłam traktor. O, karetka, jak zawsze. Tutaj zawsze pełno karetek, bo niedaleko jest szpital. Więc tak jakby nie zaskakuje mnie już ten widok. Chociaż zawsze smuci, muszę przyznać szczerze, zawsze mnie to smuci. Więc tak, kochani, ja tutaj nie przeciągam, bo spieszymy się, idziemy do szkoły. Oczywiście dam wam sprawozdanie później. Miałam dzisiaj dentystę z samego rana, w związku z czym umówiliśmy się z dziewczynami po mojej wizycie u dentysty o, na kawę o dziesiątej. Życzę mi powodzenia, ale to tylko przegląd, więc pewnie, pewnie, pewnie będzie tylko kilka minutek i po wszystkim. Także młody mnie tutaj tarmosi, wybaczcie, pewnie dlatego wam się tutaj obraz trzęsie.
No to witamy. Jesteśmy dzisiaj z dziewczynami na kawce w takiej pięknej, klimatycznej kawiarni. Zobaczcie, jak pięknie tutaj, jakie piękne dekoracje są wszędzie. Nie będę tam, tam siedzi klient, więc nie będę go nagrywać. My zawsze siedzimy w tym różowym pokoju tam, o tam. Ale dzisiaj jest zajęte, chyba że panie potem wyjdą, to wam, to wam może nagram. No ale póki co, no to tak zastanawiam się, bo z drugiej strony widzę, że jest kontakt. Podłączyłabym sobie telefon. Tutaj też jest kontakt, to może tam podłączę, bo telefon mi się rozładowuje, ale tak to tutaj wygląda, zobaczcie. Stoliczki my sobie tutaj przesunęłyśmy cztery takie foteliki, bo tutaj były takie jakby dwa osobne um, siedziska, ale nas, nas jest cztery. Czwarta jeszcze w drodze, więc dziewczyny właśnie zamawiają kawę, herbatę. Idą, idą, więc nie wiem, czy będą chciały, żebym je nagrywała. Także pokażę wam, jak kawka przyjdzie. Moja kawusia i mój rogalik na ciepło z pastą właśnie. On jest tutaj. O, zobaczcie, jeszcze paruje. W środku ma taką pastę migdałową i jest przepyszny. Także tak wygląda moje dziewczyny. Wiem, że będą miały herbatkę. Także
Nie wiem, stoją na dole i zamawiają, bo na dole na parterze jest um, właśnie um, miejsce, gdzie się zamawia, no, kasa <laughs> generalnie. Także tak, dziewczyny przyniosły swoje rzeczy. O, zobaczcie, zestaw parasoli, bo pada strasznie, jest okropnie. Byłam u dentysty, wróciłam i powiem Wam, że straszne, straszne wieści. Moje zęby się ruszają, wyobrażacie sobie? Tragedia po prostu. Także nie wiem, czy ten rogalik to jest dobry pomysł, ale zanim mi wszystkie wypadną, to jeszcze się pocieszę rogalikiem i wypiję sobie kawusię. Oczywiście jak dla mnie kawa latte. A potem pokażę Wam, co dziewczyny zamówiły, jak przyjdą, bo jeżeli Wiola znowu zamówiła sobie herbatę, to ona jest w takim pięknym dzbanuszku podawana, także pokażę Wam, jak, jak przyjdzie.
To by mnie tam
Proszę bardzo. Wiola, co masz dzisiaj?
Nie pamiętam. Mokę.
Mokę. Wiola ma mokę, mówi, że okropna, nie wiem.
Nie, niedobra jest, nie.
<laughs> A Agusia ma, co masz, Aguś? Zimową herbatkę. Zimową herbatkę? Uuu, a jak smakuje? O, imbirowa. O, proszę, i czwarta muszkieterka dotarła. Nie będę, nie pokazuję twarzy, jakby co, nie bójcie się. Wiola chciała. <laughs> Witamy.
Moja twarz jest dzisiaj umalowana, więc raczej powiedzmy. <laughs>
Zjazd czarownic. <laughs> Jak to mówi? Masz na zjeździe czarownic.
Mioteł nam brakuje.
No, a my nie, bo my to takie nowoczesne na odkurzaczach. <laughs> Jaka zmokła. Ja cię kręcę, masakrycznie jest.
Nie na odkurzaczach, kochanie, tylko na parasolkach.
Mm, o właśnie. To prawda.
Mojemu dałam, bo samochód mój, to jemu chociaż parasol dam, jak tyle zepsuł.
Wiecie, ale jakbym tak siedziała, taka przy, przy takich wielkich oknach przy ulicy tam w tej szkole, to bym ciągle rozproszona była.
Ja też, zestresowana tym bardziej.
No, bo to każdy przechodzi, ludzie patrzą, nie?
I to w centrum miasta, nie to, że gdzieś na uboczu, nie?
No właśnie, głośno i w ogóle.
Bo ja miałam taką szkołę też z takimi oknami, ale u mnie to były okna na podwórko, takie raczej na cicho ulica, może tak.
Look, me.
Sit down. Usiądź.
It's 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 okay. Oh, let's let's see what's in number eight today.
Uh. Otwieramy kalendarz, ale nie będziemy jeść czekoladek, ponieważ jest już późno, znaczy późno w sensie jest już prawie godzina siódma wieczorem.
It says multi and nice. Multi and nice.
Dzisiaj miałam sporo rzeczy do zrobienia i my nie jadamy po godzinie szóstej.
Ooh.
To znaczy młody nie je po godzinie szóstej. Więc obiecałam mu, że wyjąć możemy czekoladki, ale zjemy je jutro po śniadaniu.
Whoa. Oh, I, I, I don't know. What is it? I don't know what is it.
I don't know, I think that's... We can't eat it now. Um, I think this is supposed to be a Santa's face or something. To chyba miało być...
But yeah.
Czekajcie, bo się nie chcę z...
Yeah.
U, bo mi moją twarz <laughs> teraz ucieka na Izaaka.
Uh,
Ja mam...
Mój aparat ma wykrycie twarzy i dlatego ja zawsze zasłaniam twarz, jeżeli chcę Wam coś pokazać.
Do you wanna eat it? Do you wanna eat it, Mummy? Do you wanna eat it? Eat it.
Tomorrow.
Okay.
I'm not gonna eat it. We'll just pop it back and then eat it tomorrow. Okay? We'll put it in the kitchen.
Let, let's
So put that one aside.
uh, number eight. Number eight of this one.
Więc tak, więc otwieramy okienka, ale nie będziemy jeść. Zjemy sobie jutro.
Number eight here.
Where is... Oh, found it. Ooh, Hazelnut Milano! <gasps> Wow!
Oh.
E, czyli to będzie czekoladowe, centrum czekoladowo-orzechowe pokryte ciemną czekoladą.
What? What the?
Uch, to jest coś, co ja na pewno lubię. Upsi! <laughs> You got it. E, pokryte ciemną czekoladą, e, posypane wiórkami, wiór, wiórkami czekoladowymi, czy wiórkami kakaowymi, jak już tutaj tak jest napisane.
Oh.
Um, tak.
Yeah.
Także to jest podobno, oj, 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 podobno włoska czekolada. Także nie belgijska, tylko włoska. Muszę za zakryć twarz, żeby się Wam, o, tutaj wyostrzyło. Tak wygląda z jednej strony, a tutaj są te, te nie wiem, chyba wiórki, to tak chyba o to chodziło. Więc tak. Uch, pachnie przepięknie, jest ciemna czekolada, także na pewno jutro sobie posmakujemy. O, till tomorrow.
Hey!
Till tomorrow. Thank you.
I want to, I want to read this, these.
What is it? Oh, hold on, hold on. There. So, we had this one. Mieliśmy, tutaj z tyłu w ogóle są pokazane te czekoladki, więc mieliśmy solony karmel, mieliśmy espresso, tą czekoladową, mieliśmy sycylijski, to sycylijski mus, czyli tą taką miodową, cytrynową.
This I never had this one before.
Uh, no, we didn't have this one, więc
But we, do we did have this one.
that's that one, yes, Hazelnut Milano. Więc to jest ta, którą mamy dzisiaj.
Oh, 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 I don't have either of these four.
Nie, nie mieliśmy jeszcze tej Gianduia, Gianduia, nie wiem, czy dobrze to przeczytałam, ale tak to jakoś tutaj jest.
Uh, Seville caramel.
Um, I nie mieliśmy Seville Caramel. No, we did, we did. Well, I did. Maybe you didn't. E, I jeszcze czego nie mieliśmy? Amaretti Crisp jeszcze jest. Na samym dole w białej czekoladzie.
Mmm, love this.
Amaretti, domyślam się, że to jest e, związane z migdałami.
Love the caramel.
Migdał. <laughs> Młody liże opakowanie.
Love.
<laughs> O. Nie to, żeby nie miał co jeść, bo dzisiaj najadł się już czekoladek i tak dalej.
Three.
Młody sobie poszedł i um, gra sam ze sobą. Nie chciał się ze mną um, pograć. Nie chciał się ze mną pograć. Nie chciał sobie ze mną pograć, także Poszedł sobie na podłogę i gra sobie sam. Takie życie matki. Dzisiaj mam mój niezawodny bordowy kardigan, bo jest naprawdę chłodno, chociaż mieliśmy teraz po południu ogrzewanie włączone i jest całkiem przyjemnie, to i tak mój niezawodny kocyk na kolankach. Mm, jutro ma być jeszcze zimniej. Jutro w nocy ma być zero, także będzie ciekawie, ale z kolei nie jutro w nocy, wróć, dzisiaj jest środa, to nie, na piątek zapowiadali, że będzie zero. I jutro ma być chłodno, bo cały czas jeszcze gdzieś tam krąży ten sztorm. No dzisiaj po prostu pogoda była tragiczna, jeszcze przez noc ma, mm, mają takie te resztki przechodzić i ma gdzieś tam być jeszcze dość takie obfite opady deszczu, mają być obfite opady deszczu w ciągu nocy, ale z tego co widziałam, no i trzymam kciuki, żeby tak było, między godziną ósmą a dziewiątą ma być tego deszczu dużo mniej, a wręcz ma już tak, wiecie, odchodzić i przez, przez resztę dnia ma być sucho. Także myślę, że to ten sztorm tak już zawija manatki. Um, także no, zobaczymy, jak to będzie, ale dzisiaj było naprawdę strasznie. I tak to dzisiaj wygląda mój dzień. Stomatolog, potem byłam z dziewczynami na kawce, ale to oczywiście już widzieliście, bo nakręciłam Wam tak, tak no, niedługi, ale mam nadzieję, że wystarczająco. Nie chciałam po prostu, by, było już dość dużo ludzi, bo my dzisiaj byliśmy później z racji mojej wizyty u stomatologa. Zazwyczaj jak idziemy tam na wpół do dziesiątą, to jest mało ludzi jeszcze w kawiarni, ale jak już dzisiaj byliśmy, tym bardziej, że dziewczyny się trochę spóźniły, było chyba już do, dobre piętnaście, może nawet dwadzieścia po dziesiątej. Um, I było naprawdę już sporo ludzi.
Y
Był, no, także nie chciałam, wiecie, no bo to jednak jest czyjaś prywatność, prawda? Nie chcę tutaj, wiecie, obcych osób nagrywać, jak sobie kawę piją, jak coś tam się spotykają w, w gronie znajomych i tak dalej. To jest inwazja w prywatność ludzi, także... Ale to, co mogłam, to nagrałam. Może jak jeszcze, bo to jest taka nasza już, można powiedzieć, chyba miejscówka taka. Lubimy tam chodzić, bo jest naprawdę przepięknie, jest czysto, jest, jest piękny wystrój, jest wygodnie. Także lubimy tam chodzić. No i jest blisko, bo jest w centrum, także wszystkim nam pasuje. Także może jak będziemy następnym razem, to nagram Wam ten drugi różowy pokój, którego nie byłam w stanie was, Wam pokazać, a jest naprawdę jeszcze piękniejszy niż ten, w którym dzisiaj siedziałyśmy. Także, także tak.
E
No to tyle, moi kochani. Nie będę tutaj się, bo już się rozgadałam, już się rozgadałam, będzie długo, ale to może Wam wynagrodzi trochę tego wczorajszego bardzo krótkiego vlogmasa, także mam taką nadzieję.
K L M N
Ja widzę, że ta moja kanapa to takie, takie będzie, nie wiem, centrum vlogmasowe chyba, <laughs> po trochu.
Y.
Tutaj się, tutaj się dzieje wszystko. Może jutro postaram się w jakimś innym miejscu.
I mean, I want you to see the whole alphabet.
Wow!
Okay, let's see how it's done.
Młody chce Wam pokazać y, alfabet, który ma rozłożony na podłodze i chyba zrobił zdjęcia każdej jednej literce. Tak przynajmniej na to wygląda, ale Wy chyba tego nie widzicie, bo nie wiem, czy to w ogóle jesteście w stanie zobaczyć.
Hold on.
Kamera w kamerze, nie, znaczy aparat w aparacie.
A, B, A, A,
Ja ciągle o tych kamerach. O, teraz coś tam widzicie chyba? <laughs> To są fotki młodego, słuchajcie, to jest taki artysta, fotograf.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my A B Cs. Next time, won't you sing with me?
Mi. Brawo! Pięknie! Mm. Mm. Moja gwiazda. No i tym pięknym akcentem kończymy naszego dzisiejszego vloga.
Alphabet.
Vlog z ósmego <laughs> Vlog z ósmego grudnia, czyli vlogmas numer osiem.
Vlog. Mister Vlog.
Do zobaczenia jutro, moi kochani. Buziaczki. Pa, pa!
Papa.
Mm.